Cześć, nazywam się Janusz Laskowski. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak połączyć ze sobą blaty UltraFit o grubości 13 mm w dwóch sposobach. Pierwszy sposób, czyli połączenie blatów równoległe, co może mieć często miejsce, na przykład przy wykorzystaniu jako blaty kuchenne, ale również połączenie pod kątem 90 stopni, gdzie możemy taki element wykorzystać jako jakąś blendę. Do połączenia równoległego wykorzystam standardowe lamele. Będę wykonywał gniazda pod te lamele lamelownicą. Natomiast do połączenia kątowego nie wykorzystam standardowej lameli, tylko lamelę o mniejszej szerokości, dlatego aby lamela o tej właśnie zmniejszonej szerokości zmniejszyła nam się w grubości płyty, która ma 13 mm. Jeszcze jeden istotny element jest taki, że do łączenia tych dwóch elementów, do sklejenia będę używał kleju polimerowego. Jest to klej również wodoodporny, dlatego że sama nasza płyta jest wilgocioodporna, więc chcemy, żeby spoina również była odporna na działanie wilgoci, a nawet wody. Ponieważ grubość jest troszkę nietypowa, lamelownice są z reguły przystosowane do grubości płyt 18 mm, dlatego do wykonywania gniazd w tych płytach będę stosował podkładkę z HPL Kompaktu, która ma 3 mm i wówczas ta podkładka pozwoli nam na to, żebyśmy gniazda mogli wykonać w połowie grubości tej płyty i wówczas dwa elementy bardzo dobrze nam się ze sobą złączą. Najpierw przymierzę sobie to na sucho, bez użycia kleju. Jak te dwa elementy nam będą ze sobą pasowały. No widać, że bardzo ładnie się schodzą. Skleimy to teraz. Połączymy za pomocą odpowiednich ścisków. Teraz już na stałe połączę ze sobą te dwa elementy. <clears throat> Jak wcześniej wspomniałem, wykorzystam klej polimerowy. Tu akurat wybrałem klej, który jest kolorystycznie również dobrany do naszego dekoru dębowego. Gdyby się zdarzyło, że klej nam troszeczkę wypłynie gdzieś w szczelinę, to i tak go musimy wytrzeć, ale ten kolor zapewni nam to, że nie będzie ten wypływ kleju nawet widoczny.
I są połączone elementy. Klej nam nawet nie wypłynął, więc bardzo ładnie się połączyły. No i teraz muszę je ścisnąć, żeby elementy dobrze do siebie dolegały przez czas utwardzania się tego kleju. Wykorzystam do tego ściski, które bardzo dobrze służą do łączenia właśnie elementów przy połączeniach równoległych. Ściski na przyssawki. Dwa rodzaje, jak widzicie, jeden rodzaj jest docisk jest regulowany śrubą, natomiast w drugim przypadku docisk jest regulowany za pomocą listwy zębatej i dźwigni. Pamiętajmy tylko, żeby niezbyt mocno dociskać te dwa elementy, dlatego że może być tendencja do podnoszenia się przy mocnym docisku. Wystarczy takie jedno pstryknięcie i już jest bardzo dobrze połączone. Teraz te dwa elementy odłożę, aby klej utwardzał się. Wykonam teraz połączenie dwóch elementów blatu UltraFit, które będą ze sobą złączone pod kątem 90 stopni, czyli ten wąski element może nam służyć jako blenda. I tutaj też muszę wykonać gniazda w odpowiednich miejscach, ale już w tym przypadku wykorzystam lamele, które mają mniejszą szerokość, po to, żeby właśnie zmieściły nam się w grubości tego elementu. Najpierw wykonam lamelowanie w tym wąskim elemencie, w tej blendzie. Pamiętajmy, żeby powierzchnia, od której będę lamelował, czyli ta górna powierzchnia, znajdowała się tutaj w tym miejscu, gdzie jest powierzchnia również krawędzi tego naszego blatu. Najpierw znowu sprawdzę połączenie bez kleju na sucho, montując te mniejsze lamelki w płytsze wręgi, płytsze gniazda i zobaczymy, jak te dwa elementy nam się tutaj schodzą idealnie. Bardzo dobrze tutaj się łączą, nie ma żadnych uskoków. Więc teraz już mogę wkleić zarówno lamelki w jeden element i w drugi i połączyć ze sobą dwa elementy już na stałe. I nanoszę klej w gniazda w drugim elemencie, w wąskim elemencie, który może właśnie stanowić blendę na przykład z przodu blatu cienkiego.
Przy okazji łączenia zawsze trzeba sprawdzić, czy jest zachowany kąt prosty. I przy łączeniu jeszcze też dodatkowo sprawdzamy. Ja zapraszam Was do oglądania naszych innych filmów.